Zobacz, siostro, jakie wyraziste, zdecydowane, pewne ślady.
Ciekawe czyje.
Jak to czyje? To Jezus zostawił nam swoje ślady, po których pragnie, abyśmy kroczyły. Każdy ślad to kolejne zadanie.
Ciekawe jakie zadanie? O co chodzi?
Posłuchajmy. Z Ewangelii Świętego Łukasza.
Bądźcie miłosierni, jak Ojciec wasz jest miłosierny. Nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni. Nie potępiajcie, a nie będziecie potępieni. Odpuszczajcie, a będzie wam odpuszczone. Dawajcie, a będzie wam dane.
Siostro, to bardzo wymagające.
Tak, siostro, ale możliwe do zrealizowania, bo wszystko mogę w tym, który mnie umacnia, w Jezusie Chrystusie.
To ja idę za Chrystusem!